Dzień dobry. Niedawno się obudziłem. Jest bardzo wesoły poranek. Trochę mam sucho w gardle, coś zaschło mi w gardle. Będę musiał się napić, tylko mam mało wody. I zaraz ten bałagan tutaj posprzątam i będę robił sobie śniadanie. A jestem rozbity w miejscu osłoniętym od wiatru, między kamieniami.
Dzisiaj rozbiłem się w psiej budzie. Słabo widać, ciemno, prawie nic nie widać. Tu są pieski. Proszę. O, trochę nie mogę wyostrzyć. Zaraz. Tu jest jeden piesek. Mały taki. I przepraszam pieski, że wam świecę po oczach. I tu jest drugi piesek. I w sumie niewiele więcej. O, tu jest drugi piesek, który jest strasznie wychudzony. I zaraz im dam coś do zjedzenia. Rozbiłem się tutaj koło jakiegoś takiego pustego domu. I nikogo nie ma w środku. No i już tutaj zostanę. Teraz. I jestem zadowolony, że mogłem sobie taką... O, teraz sobie sam poświecę w oczy. I zaraz będę jadł kolację. I psy będą jadły ze mną kolację. I muminki. I wszyscy się na pewno najemy. I to będzie bardzo miłe. I może ktoś w nocy przyjedzie, a może nikt. I mam nadzieję, że nikt mnie stąd nie wyrzuci z naszej psiej budy, ani tych piesków nikt nie wyrzuci. Gdzie jest mały piesek? Ojej, <laughs> mały piesek się położył na moich rzeczach. No i co ja mam zrobić teraz?
No nic, w każdym razie teraz będę jadł. Przebiorę się, bo jest trochę chłodno się zrobiło. I taki wieczór jest.
Dzień dobry. Właśnie przyszły do mnie pieski i mnie liżą. I chyba się zaprzyjaźnimy. <laughs> Ojej. No i co mam powiedzieć? Ojejku, ojejku. Zaraz dostaniecie coś do zjedzenia. Ja będę sobie robił płatki i wam zrobię płatki. I wszyscy będziemy jeść płatki. Malutki też. Oba chude bardzo, bardzo chude. Wygląda to tak, jakby ktoś się tu zostawił, a one tak sobie siedzą tu i czekają. Wczoraj tylko trochę poszczekały, jak przyszedłem. Się tu rozstawiłem, o, w takiej budzie psiej. I tak sobie spałem. I będę jechał po śniadaniu dalej. Zapowiada się słoneczny dzień, patelnia. Wiatr taki sobie z boku wieje, ale nie wieje w twarz, to jest dobre.
Dzień dobry. Dzisiaj jadę od 8 godzin. Przejechałem 45 km. Jak dobrze pójdzie, to przejadę jeszcze 5 i dojadę do stacji benzynowej. Chociaż właściwie to nie tyle dojadę, ile dojdę, bo od jakichś 3 km już nie jadę, tylko idę, bo już nie mam siły. Wczoraj widziałem pancernika. Bawiliśmy się koło jego norki.
Tam był księżyc w pełni, a dookoła wszystko wygląda mniej więcej tak. Za mną droga wygląda tak. Przede mną droga wygląda tak. O, tam będzie jakiś zjazd. Tak sobie jechałem i tak sobie rozmyślałem, że jest mi tu bardzo dobrze. Dzisiaj miałem rozmowę z jednym panem przez Skype'a i on mnie pytał o definicję szczęścia. I nic mi mądrego nie przychodziło do głowy, ale chyba jedną z rzeczy, które powiedziałem, to było to, że nie wiem, już nie pamiętam, czy to powiedziałem, ale teraz chcę to powiedzieć, że rzeczywiście jestem szczęśliwy, jak jestem w drodze. I nie wiem, czemu tutaj jest tak jakoś dobrze i na miejscu. Nic tu nie ma. Bo bardzo dobrze mi się jedzie. Jest szutrówka, ale jest całkiem dobrze ubita. Wiatr cały czas w plecy. Teraz trochę zelżał i mniej wieje, ale cały dzień wiało mocno. Zrobiłem już grubo ponad 100 km. Nawet nie jestem zmęczony za bardzo. Trochę jestem taki zmęczony, ale nie za bardzo. Ciemno się robi powoli i niedługo będzie noc, ale jest księżyc w pełni, więc on mi rozświetli drogę i będzie bardzo fajnie. I będę jechał w miarę ostrożnie, żeby tu nie wpaść w żadną dziurę. Świat wytraca się z kolorów.
Już mi się ciśnie na usta zacytować jedno zdanie Nicolasa Bouvier, który napisał, że świat użycza ci na moment swych kolorów, a potem się cofa, zostawiając cię z pustką, którą nosisz w sobie. No więc podsumowując, chciałem powiedzieć, że jestem tutaj szczęśliwy. Ale gdybym miał w tym momencie zdefiniować szczęście, to nadal mam problem. Bo nie wystarczy powiedzieć, że jestem szczęśliwy, bo jestem teraz w drodze. Jestem szczęśliwy, bo jestem w drodze, to raz. Ale plus cała gama tych takich niby nieistotnych pozostałych drobiazgów, czynników. To, że jest księżyc w pełni, to, że w sumie nikogo tutaj nie ma, tylko ja i jakieś zwierzęta pewnie małe biegają dookoła, których nie widzę. To, że wieje mi wiatr w plecy, to, że jest takie ładne niebo, to, że zaraz będą gwiazdy, to, że jest mi ciepło, że jestem najedzony, że mam wodę i że prawdopodobnie dojadę dzisiaj do miejsca, gdzie będę miał w miarę bezpieczny nocleg. I że tak sobie myślę, że niedługo wracam do domu i że się spotkam ze znajomymi i to będzie ładne. I że się stęskniłem już za wieloma osobami, to będzie miło je zobaczyć po 10 prawie miesiącach nieobecności. I to wszystko składa się na to, że w tym momencie czuję się szczęśliwy. I taka oto może wyszła definicja. Dzień dobry. Zatrzymałem się tutaj, bo znak mówi, że do Ushuaya zostało mi tylko 2232 km. A mam jeszcze miesiąc pedałowania. Więc właściwie jest rzut kamieniem. I teraz choćbym się czołgał, to powinienem dojechać. I co ja mam teraz zrobić, żeby nie dojechać? Wiatr ciągle mi wieje w plecy.
Dzisiaj zrobiłem już 150 km, a jest dopiero 16. I wygląda na to, że zrobię 200. I jak jutro zrobię 200, to mi zostanie tylko 2032 km. I jak jeszcze przyjadę 32 km, to będzie mniej niż 2000. Kurwa. Co ja mam zrobić, żebym nie dojechał? Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Nie wiem, co tu robię. Nie wiem. Nie wiem, co ja tu robię. Może powinienem siedzieć w domu, w wygodnym fotelu, popijać sobie kawę, poczytać coś. <laughs> A tak, tutaj jestem na pampie. Jakie piękne słońce! Jaki piękny wiatr! W drogę! Dzień dobry. Dobry wieczór. Ktoś puka. To wiatr. Dzisiaj mam ostatni nocleg w namiocie. Z okazji tego, że jest to ostatnia noc w namiocie, zaszalałem i zrobiłem sobie makaron z groszkiem zielonym. No nie powiem, trochę smutno wracać do domu. Do Polski. Co ja tam będę robił w tej Polsce teraz? Nie mam pojęcia.
W końcu nie dojechałem do Ushuaya. Zatrzymałem się kilkaset kilometrów przed, około 300 i wróciłem. Najpierw wróciłem zobaczyć pingwiny, a potem do Chile pojechałem do Punta Arenas. Nie dojechałem, bo tak chciałem. Może nie zasłużyłem, żeby tam dojechać. Ale sobie wymyśliłem, że jak nie dojadę, to ta podróż po prostu nigdy się nie zakończy. I symbolicznie, w taki symboliczny sposób będzie zawsze trwać. A ja będę zawsze próbował dojechać do Ushuaya. Może za rok znów spróbuję. Polecę na Alaskę i znów będę jechał do Ushuaya. Odwiedzę Indianina. On mi powie znów, że kręcę się w kółko i że byłem w ubiegłym miesiącu. A ja go będę przekonywał, że nie byłem w ubiegłym miesiącu, tylko 2 lata wcześniej prawie. Znów pojadę na Alaskę za rok i znów będę próbował dojechać do Ushuaya. A teraz zabieram się za jedzenie.
Dzień dobry. Niedawno wstałem. Jeszcze jestem bez śniadania. Ale to jest ostatni poranek w namiocie podczas tego wyjazdu i chciałem się ze wszystkimi jakoś ładnie pożegnać przed śniadaniem. I chodźmy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Momencik. Zobaczyć, jak wygląda świat. O! A świat wygląda tak. Rozbiłem się w takim miejscu trochę takim nijakim. Spróbujemy pójść na plażę. No i jestem na plaży. Proszę Państwa. Słońce wstaje. Słoneczko. A teraz całą tę podróż wkładam w ten kamyk. Wkładam tę podróż w ten kamyk.
I już jest. Cała tutaj. Wszystko. Wszyscy ludzie, których spotkałem. Każdy kilometr, który przypedałowałem. Każdy, który przejechałem. I ten kamyk wciskam w wodę. I teraz moja podróż zostaje tutaj. <laughs> Zostaje w cieśninie Magellana. <laughs> I tak sobie będzie trwać. A jak ją woda na brzeg wyrzuci, to potem ją znów zabierze. I tak sobie będzie trwać. No i co? Okazuje się, że jednak... Kurde. Że dojechałem, <laughs> a jednocześnie nie dojechałem. Chociaż ta podróż się nie zakończyła, to jednak w jakimś sensie się zakończyła. I trzeba się już stąd zabierać na chwilę. A może za rok znów tu przyjadę i znów będę jechał do Ushuaya. A teraz wzorem wujka Czapy zaśpiewamy piosenkę. Włóczykije, włóczykije, jak się wam na świecie żyje. Słońce wstało, a więc będzie kolejny dzień. Włóczykije, włóczykije, jak się wam na świecie żyje? Na to pytanie każdy z Państwa musi odpowiedzieć sobie sam. A ja idę coś zjeść, bo głodny jestem. A tam jest moja podróż. Tu ją zostawiłem. Cieśninie Magellana. Będzie sobie pływać Zaklęta w kamieniu dookoła ziemi ognistej. Do końca świata. Kaczuszki! Kwa, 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 kaczuszki! Jak ładnie. No i proszę. Ta podróż ciągle trwa. Bo najpiękniejsze podróże nigdy się nie kończą. A więc wszystkim mówimy do widzenia, do zobaczenia. Rafineria też się ze wszystkimi żegna. Do zobaczenia wszystkim!